Postawmy sprawę jasno, nie możesz mnie okłamać i w tym momencie zostawiasz łapeczkę w górę i dzięki zagadkom, które dzisiaj zobaczysz, dowiesz się, kto kłamie. Będziesz przynajmniej wiedział, kto kiedy kłamie. Ty nie możesz skłamać, zostaw łapeczkę w górę, obiecałeś mi to. Zostawiałem subskrypcję na tym kanale, że będziesz zostawiał również łapeczki w górę, więc lajkuj ten film, mordo. Musisz zostawić łapeczkę w górę, a my znajdziemy kłamcę, traitora. Jak zwał, tak zwał. Wpadaj na Discord, bo tam śmieszne filmiki niedługo wlecą, także będziesz mógł podsyłać swoje, będę to oglądał na filmach, także wpadaj na Discord. Jak zwał, tak zwał. A my znajdziemy kłamcę. Krótko i na temat, Bob poszedł na policję, ale ten policjant ma kintawę, Boże, to jest creepy. Dzisiaj biznes partner Jake popełni samobójstwo, a bo on się nazywa Bob, no tak, to trochę nieważne. I miał ważne spotkanie, leciał swoim helikopterem, czyli mieli bardzo dużo pieniędzy, bo mieli swój prywatny helikopter, żeby mogli podróżować, rozmawiali ze sobą, było fajnie w cabin area, ten ma buty zlane, zrobione w ogóle z krzesła, bo takie same kolor butów jak krzesło i wrócił za 10 minut. Po czym się okazało, że po 10 minutach pewnie zobaczył otwarte drzwi i tam gościu wyskoczył, może ze spadochronem, może chciał trochę pozwiedzać, a nie, że ty robisz jakieś problemy. I zostawił list na stole, jasne, za 10 minut wróciłeś, akurat 10 minut srałeś w kiblu. Nie kłam ludzi, bo ludzie wiedzą, że kłamiesz. I nie powiedział niczego, co by mogło być szokujące przed rozpoczęciem podróży. Policja przyszła do helikoptera, weszła bez niczego, bez nakazu, chociaż same samobójstwo, sprawa śmierci to jest nakaz. Jestem przegranym, I don't want to live like this anymore. Co? Czy to było samobójstwo? Na pewno nie! Tamten niby 10 minut srał, przyszedł, wypchał go normalnie z helikoptera i to tyle. Jakie samobójstwo? Przecież tu nie ma mowy o żadnym suicide. W sensie polaniu się keczupem, ale samemu. Czyli samemu popełniasz polanie się keczupem, a nie ktoś polał się keczupem, rozumiesz? Jesteśmy totalnie family friendly. No! Oczywiście, że no! Przecież to było bardzo proste. Nie sra się 10 minut, bo 20. Jeśli Jake otworzyłby drzwi, to list by wywiało. <laughs> Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Więc jego ziomeczek, który poszedł na policję, wypchał go z helikoptera. Co za debil! Co za debil! Ósemka studentów postanowiła wspiąć się na górę. Nie kłam i zostaw łapeczkę w górę. Nie możesz być kłamcą. Skoro zostawiałeś subskrypcję, to musisz zostawiać łapeczki również pod tymi filmami. I zagadeczki wjeżdżają dalej. Kiedy weszli na avalanche'a, czyli znaczy na avalanche'a, na górę spadł avalanche, czyli jakaś tam drabina. No i utknę. Drabina, lawina, mordo. Ta muzyka jest za głośno. Będę Scotta Summersa robił. No i utknęli tam na tydzień. Kiedy wrócili z całej tej przygody, pewnie tylko było 7 z nich. No jeden umarł, no znaczy umarł, no suicide z ketchupem. Oni powiedzieli, że wspinali się w ósemkę na klif. No i przecież no jest tylko 7. A siódma osoba straciła zmysły. Normalnie odpaliła vorteksy w oczach, czyli wiry i waliła swoją głową w ścianę. To było już kompletnie niepotrzebne. To nie ma żadnego znaczenia. No było ich 8. 8, 8, 8, 8. Co?
A może zwariowali? Why did he lost his mind? Bo pewnie, no skoro powtarza liczbę 8, to znaczy, że oni go przez ten tydzień, kiedy byli pod tą lawiną śnieżną, nakręcali, że przecież wchodzili w 8, w 8, a on pewnie wiedział, że było ich tylko 7. Taka jest moja wersja. Answer, he was saying not eight, but eight. Że nie było ich ośmiu, tylko jedzenie. Mam rozwaloną orzeszek pini w moim mózgu. Mój mózg jest orzeszkiem pini teraz. Anna była więźniem w kolonii kobiet i zapytała strażnika. Panie strażniku, czy można mi przenieść do Transformersów Another Cell, czyli do następnej celi, bo dostaję pogróżki tutaj więzienne. Don't bother me, nie obwiniaj mnie o nic, ale pewnie to jest niemożliwe, żeby dostawać takie rzeczy around, czyli żeby takie rzeczy dostawać po prostu w tej celi. I jednak tutaj mamy polanie keczupem po całej klatce piersiowej, po plecach. Następnego dnia znaleźli ją polaną keczupem, ale to nic, bo przyszedł pewnie pies więzienny, który zaczął od razu szczekać i że ona żyje. Nikt nie spodziewał się, że nawet strażnik nie spodziewał się, że takie coś będzie miało miejsce w tym więzieniu. I były tutaj trzy podzielone miejsca. Toaleta, łazienka, toaleta, łazienka. Toaleta, sypialnia i kontr, czyli myjnia, tak? I mogą odwiedzić te wszystkie rzeczy raz dziennie. And are always inspected by the guards when they leave. Czyli wychodzą, zawsze wszyscy są przeszukiwani i tak przez strażników. I jak ta notatka została doręczona do niej, że sam strażnik powiedział, że nie ma możliwości, że dostajesz pogróżki, ponieważ nie można wnosić listów. No to prostą sprawą jest to, że strażnik wiedział, ej, ona coś kombinuje, potrzebuje przeniesienia, żeby handlować koncentratami pomidorowymi, żeby nie mówić o keczupie. No gdzie mogli to gdzieś tam przemycić? No w toalecie raczej nie, w papierze wsadzić czy coś. Nie wiem, nie mam kompletnie pojęcia, gdzie by to mogło zostać przemycone. Może w tym zlewie na przykład, chociaż tutaj zwolniło. Widziałem coś czerwonego pod spodem umywalki. Może i pod spodem umywalki, tego nie wiemy. Tego nie wiemy. A może gdzieś na zewnątrz? Może gdzieś w ogrodzeniu kolczastym? Wątpię, nie wiem. Dajcie mi odpowiedź, bo jestem ciekawy. I masz wybór. 1, 2 i 3, czyli te miejsca. Łazienka. I oczywiście jej jeszcze mogli jakoś przemycić do jej pokoju. Para. Aha, na lustrze, że pewnie jak zaparowało lustro, to ktoś odcisnął jakieś tam ślady. I will kill you, Anna, czyli dostała pogróżkę, ale nie chciała być kapusiem, nie chciała powiedzieć strażnikowi, skąd to wszystko wie. Gubiłeś się w jaskini, świetnie, wchodzę do jaskini bez żadnych pomysłów. Wandering, you came across two tunnels, czyli przeszedłeś przez dwa tunele i zahaczyłeś dupą o stalaktyt i nie wiesz, jak się stamtąd wydostać. There is a guard by each tunnel, czyli po dwóch stronach byli strażnicy, którzy wiedzieli, gdzie jest wyjście, po której stronie jest wyjście. And the second one to another cave full of traps, czyli w pierwszym było wyjście, a po drugiej stronie były pułapki. Ten zawsze kłamał.
And the others always tells the truth. Czyli inni mówili zawsze prawdę. No to you can only ask one yes or no question to one of the guards. No to jakie pytanie bym zadał? No to temu po prawej, który zawsze kłamał, czy tutaj jest wyjście? I jeżeli odpowiedziałby mi tak, to znaczy, że skłamał i to by było nie. Ale odpowiedziałby pewnie nie. No dokładnie, czyli jeżeli po prawej odpowiedziałby, że tak, czyli nie. I można spokojnie iść. No bardzo łatwa zagadka i nie wiesz, nie okłamał cię do końca, ale musiałbyś wiedzieć co i jak. Jak uciekł Jack z więzienia? No pewnie ma szpadel, więc mógł sobie wykopać spokojny tunel. A, że droga prowadzi stąd i to pięknie oświetlona oczywiście. Muzyczka taka, powiedziałbym, egipska, węże wychodzą ze ścian, pająki i tak dalej. Miał tylko 2 dni, żeby uciec, albo kipnie, <laughs> bo też kipali. A, podpowiedź, nie może wykopać tunelu, że to nie jest opcja. No to prostą sprawą jest to, żeby... Aha, że nie, ale nie może w ogóle kopać, czy nie może kopać tunelu? Bo to też jest bardzo ważna opcja, bo jeżeli nie może kopać tunelu, no to wiadomo, bo to oczywiście jest w ziemi, czyli no mógłbyś przekopać tunel, ale to nie jest rozwiązanie, więc pewnie natrafia na jakiś fundament tam podlany. No to mógłby zebrać całą ziemię z łopaty i wydostać się przez okno. No, najprostszą opcją byłoby to, no nie widzę tutaj innego żadnego rozwiązania. No jeżeli nie dosięga do okna, to wykopać troszeczkę, żeby stanąć na jakąś podejścik, na jakąś górkę, ale takich... I kopie tunel, no przecież nie mógł kopać tunelu. Aha, no o to mi chodziło, żeby usypać kopiec kreta więzienny, który spokojnie doprowadzi go do tego, żeby się wydostać. Bobby planował ucieczkę z więzienia, chciałem powiedzieć włamanie. I były 3 tunele, które prowadziły do jakichś tam miejsc, żeby przepłynąć przez jezioro, morze, jak zwał, tak zwał. Dobrze, niech będzie. W pierwszym tunelu mieliśmy wyjście. A, był strzeżony przez strażników, uzbrojonych strażników. W drugim był zablokowany tunel kamieniami. I w trzecim prowadził do miejsca, w którym od razu do wody, że jakieś brutalne fale. No to co, że brutalne fale? Strażnicy wrzucą cię z powrotem do więzienia, przy kamieniach możesz je wyciągać 2 lata, a nie wiesz, czy za drugą stroną nie uzbierało się tyle wody, że gdzieś tam cię zaleje. No i po prawej stronie mamy fale, ogromne fale. No bierz drogę z falami, mordo, skacz na główkę, płyń pod spodem, żeby fale cię nie zmiotły. No prostą sprawą to by było, żeby wybrać miejsce z falami. Nic nie może przecież wiecznie trwać. There are no strong currents in lakes. A, w jeziorach nie ma dużych fal. Kto? Oni chcieli mnie okłamać, bo tu w morzach i może takie fale by się zdarzały, ale nie w jeziorze, rozumiem. Tutaj byli artyści w więzieniu, w klasie jakiejś tam szalonej klasie, która prowadziła warsztaty <laughs> więzienne, no może. Byli zawsze eskortowani przez jakiegoś gościa, który był ubrany w taki kitelek, prawda, i zawsze byli gdzieś tam przeszukiwani przed tym, jak ich wpuścili z powrotem i do klas, i jak wychodzili pewnie z klasy i z powrotem. No i dobrze, no jaka tutaj jest opcja? Była tylko jedna opcja, żeby... Aha, i mieli swoje suppliesy, czyli te wszystkie rzeczy, którymi malowali w tych klasach i tylko jeden z więźniów mógł uciec z więzienia. Jak mógł to zrobić?
Patrzę, czy nie ma jakiegoś młoteczka, ale oni też zabierali wszystkie rzeczy takie niebezpieczne. Przed chwilą zabrali mu nożyczki. No i ci ludzie tak naprawdę byli w jakichś tam kitlach. No i teraz dopiero o tym pomyślałem, że gościu skoro ma to, to mógłby zafarbować na przykład swoje spodnie albo swoje, bo tam chyba też była koszulka. Oni mieli białe ubrania. To była dość łatwa zagadka. Wbrew pozorom można było spokojnie domyślić się, o co tutaj chodzi. Czyli zafarbował swój kitel farbkami plakatowymi na zielono. Oczywiście musiał go wysuszyć i dzięki temu mógł wydostać się dalej, przedostać, czyli po prostu uciec z więzienia. Czy możesz znaleźć tutaj dwie jakieś pomyłki? Gościu ma pistolet na tacy. Dlaczego? Dlaczego ma pistolet na tacy? Czy to jest to? Czy to na pewno chodzi o to? A, dwie. Czyli jedna to był pistolet na tacy, a druga, gościu rozmawia przez telefon, czaszka, piwo, mamy jak w celi piwo? No przecież gościu, to jest jakieś przegięcie, nie można tak. Co to by było za więzienie, gdzie możesz swobodnie mieć tam gdzieś alkohol? Oczywiście pistolet na tacy, bardzo łatwa sprawa. No druga nie może być inna, wątpię. Jeżeli już zorganizowałem sobie zgadnięcie tego pistoletu, to to na pewno było złe rozwiązanie, jeśli chodzi o całokształt, no bo w więzieniu jak można korzystać gdzieś tam z piwa? A tutaj mamy ludzi, którzy siedzą sobie spokojnie na plaży. Czy gościu, sama głowa typa w ręczniku, o co tutaj chodzi? Sama jego głowa. Ci grają w siatkówkę. Coś tu jeszcze może być nie tak. Jak woda się porusza, nie... I banany jakieś rosną w parasolu. Chyba o to chodzi, tak? Głowa typa <laughs> i banany w parasolu. To ucieknie. Mamy jakąś kobietę, która ma bardzo krzywe giry i postanowiła sobie tak stanąć akurat przy wyjściu. Dobrze, nie wnikam. Tutaj mamy kobietę z fioletowymi włosami playowymi, która również próbuje gdzieś tam się kulturalnie wydostać. To są tylko dwie opcje. Jedna tamta miała książki, tu jest strażnik. A tutaj nie mam pojęcia, o co chodzi. Że tutaj pewnie nie ma już osoby, która znajduje się w tamtej celi. Czy ona już uciekła? Zabrała klucze strażnikowi, otworzyła, strażnik ma IQ 13, więc stał tak przy bramie i wcale nie czuł, że ktoś zabiera mu klucze. To może być bez sensu zagadka. To będzie jakiś fucking joke. Tam oczywiście nikogo nie ma. A fake body. No wcale się nie domyśliłem z przebiegu tej zagadki. Ale chodziło o to tylko, kto uciekł. Nieważne w jaki sposób, tylko kto uciekł, tak? Aha, kratka! Kraty nie widziałem! Przyznaję, bez bicia przyznaję, że kraty nie widziałem. No zostałem tutaj kosmicznie zaskoczony. A tutaj mamy gościa, dzieciaka, który twierdzi, że spędził 10 lat w więzieniu. A drugi mówi, kłamiesz, bo jesteś dzieckiem. No, ma rację, no kłamie, bo jest dzieckiem. Spędziłem 10 lat tutaj. Jakie może być rozwiązanie tej zagadki? Jeżeli już wiecie, napiszcie w komentarzu, ale nie trolujcie, że sobie przewiniecie, bo tak się nie robi, no, że przewiniecie i będziecie wiedzieć. Jesteś dzieckiem, może nie jest dzieckiem, może po prostu zgolił brodę i jest bardzo niski. O co tutaj chodzi? Może ten po prawej jest dzieckiem, w sensie ma... No nie, no to już bardzo głupie rozumowanie. Jestem mega ciekawy, co tutaj może wyniknąć. On nie jest dzieckiem. Authorities, czyli władze nie wsadziliby go do więzienia dla dorosłych.
A może nastąpiła pomyłka? Któż to wie? Przecież to była najgłupsza zagadka ever! To kto mnie w końcu kłamie? Ty przynajmniej nie kłam i zostaw łapeczkę w górę. Jak już zostawiłeś łapeczkę w górę przy tej strasznej, więziennej muzyce, to pamiętaj również o hashtagu kłamca. Jakikolwiek hashtag możecie zostawić i to tyle ode mnie. Mistrzowski łokieć. Nie kłam, że nie zostawiasz łokcia, bo wiem, że wielu z was to robi. A tylko 60% subskrybujących ten kanał ogląda filmy. Więc cała reszta zostawcie subskrypcję, mimo że oglądacie te filmy. Zostawcie suba, to jest bardzo ważne. I mistrzowski łokieć. Bardzo rzadko proszę o subskrypcję, ale możecie go również zostawić. Jeżeli świeci wam się na szaro, to niech zaświeci się na czerwono. Mistrzowski łokieć, na razie, pół! Hej mistrzu, nie wyłączaj jeszcze tego filmu. Właśnie na moim kanale pojawiła się opcja wspierania. Wesprzyj mnie drobną kwotą, jeżeli używasz adblocka, bądź zostań legendarnym mistrzem tego kanału. Najżyczliwsze osoby pojawią się na mojej ścianie w pokoju, w której nagrywam i będą widoczne na odcinkach. Dzięki!